Siemano kabanosy, słuchajcie, sprawa wymyka się powoli spod kontroli, bo jak doskonale wiecie, we wczorajszym odcinku oddałem mordercy jego własny samochód, który kupiłem za jego własne pieniądze i troszeczkę nie rozumiem tego, po co ja to dalej wszystko robię, no ale dalej jestem w tej wierze, że może uda mi się jakoś wzbudzić em, jakby lojalność u mordercy i dowiem się, jak właśnie, gdzie trzyma klucze do domu od Paliona i jakoś ten dom odzyskam, no albo cokolwiek, po prostu jakoś w tym pomogę, albo dowiem się przynajmniej najwięcej rzeczy o mordercy i dzięki temu będę w stanie go jakoś unicestwić, albo przynajmniej pomóc Palionowiczanom w pokonaniu go. A widzowie, dzisiaj dostałem takie informacje, które są dość mocne, bo przed odcinkiem morderca pokazał mi specjalne miejsce, do którego zaraz pójdziemy i zobaczcie to. Przypilnuj dzisiaj Bola, muszę zrobić mu nową celę, ufam ci, mam nadzieję, że nie zrobicie nic głupiego. I ja dosłownie, widzowie, jakieś, nie wiem, siedem godzin temu dowiedziałem się, gdzie jest uwięziony Bolo, tylko tego nie nagrywałem, bo myślę, że tam nie było sensu, ale to na kanale Bola możecie zobaczyć, że też go odwiedziłem. No i widzowie, słuchajcie, no jest mocno, jest mocno, on jest uwięziony w jakimś takim miejscu, gdzie, no, nawet bym się nie spodziewał, że coś jest, nie? Ja wiem, jak tam wejść, więc zaraz tam pójdziemy, no i ja muszę z Bolem porozmawiać, bo on tam nie jest uwięziony bez powodu, a skoro dzisiaj Jason jest zajęty robieniem nowej celi dla niego, co zresztą też nie możemy dopuścić do tego, żeby Bolo był zamknięty w jakiejś gorszej celi, no bo będzie dramat, no to widzowie, może mamy czas na porozmawianie z Bolem o tym, co on się dowiedział i przede wszystkim za co go tam Jason zamknął, bo na pewno ma jakąś wiedzę, której Jason nie chce ujawnić. Wy widzowie, subskrybujcie koniecznie kanał, zostawiajcie łapeczki w górę, wpadajcie na kidowice kropka p l, czyli na nasz cudowny serwer, ponieważ tam była ostatnio chyba aktualizacja boksa, nie wiem właśnie kiedy ona dokładnie wyszła, ale chyba wczoraj, więc wpadajcie, zagrajcie sobie. No a tam oczywiście mamy genialnego OneBlocka, myślę, że jednego z lepszych w Polsce, więc serdecznie zapraszam na granie na OneBlocku. Tam jeszcze chyba, albo już nie. No jakoś za, za niedługo kończy się halloweenowy event, ale będą nowe rzeczy, więc obserwujcie koniecznie. Chyba już nie ma halloweenowego eventu. No, ale za niedługo będą nowe rzeczy, więc naprawdę obserwujcie. Dobra widzowie, ja w takim razie idę, e, no i pokażę wam, gdzie jest uwięziony Bolo, bo możecie tego nie wiedzieć. E, co jest, lag? Ej! Nie laguj mi tak, komputerze! Dobra, zabijemy tutaj tego szkieletorka, bo się tutaj napatoszył na mój mieczyk. Dobra, pyk, lecimy z tematem i lecimy od razu tam. A wy widzowie też pamiętajcie, żeby wpadać na mój drugi kanał Deyv Games, bo tam są codziennie kidowice. Chcieliście dużo kidowic, więc teraz macie codziennie praktycznie jest film z kidowic, więc dużo osób prosiło. No i wysłuchałem wasze prośby, codziennie staram się nagrywać kidowice, więc wpadajcie i sobie tam obserwujcie, co tam się wyczynia. A ja widzowie biorę fajerwerki, e, których mam tylko dziewięć, więc niedużo, ale na szczęście nasze miejsce podróży nie jest daleko, bo to jest dosłownie na Tostowie. No, na byłym Tostowie, bo teraz całe to się zamieniło w jakąś, ja nie wiem, no tragiczną ruderę, mi się to nie podoba. Też wy widzowie piszecie mi w komentarzu, że ja jestem zdrajcą, że ja zdradziłem chłopaków, że trzymam z mordercą, ale widzowie, to jest nieprawda. Ja nie trzymam z nim dla radości, tylko trzymam z mordercą dlatego, że chcę się jak najwięcej o nim dowiedzieć, a przede wszystkim odzyskać klucze do domu Paliona. Ja tego nie robię po to, żeby widzowie z nim jakoś, nie wiem, się tutaj sojuszować. No błagam was, wy naprawdę w to wierzycie? Ja nie jestem aż taki zły, widzowie, przestańcie.
Dobra, e, musimy wejść e, od wejścia takiego trochę nielogicznego, czyli po prostu wchodzimy tutaj i musimy wejść do e, Bola piwnicą, czyli musimy sobie pójść e, tędy, ta piwnica jest tutaj, ogólnie ten dom jest trochę straszny, ale nie bójcie się widzowie, ja was tutaj poprowadzam, nie ma tutaj aż tak strasznie, jakby się mogło na pierwszy rzut oka wydawać. A więc schodzimy tutaj na dół, prawda, okej, idziemy tutaj. No i proszę bardzo, tutaj mamy przejście i zastanawiacie się pewnie jak, gdzie to tutaj jest. A widzowie, proszę państwa, to jest z tej strony, z tej strony. Patrzcie, tam jest nawet nick Bolowego. Czekajcie, przejdziemy sobie tutaj, właśnie trzeba lawą, niestety, żeby się tutaj ubazgrać w lawie, ale właśnie tędy można przejść, okej, idziemy tędy, proszę państwa, to jest takie drugie wejście, ale ono jest o wiele mniej ryzykowne niż te główne, wolę tędy właśnie wejść, widzowie, poza tym e, tam, no nie wiem, boję się, że Jason może mieć jakieś pułapki. No i jesteśmy tutaj, e, miejsce, gdzie jest Bolo, czekajcie, to jest miejsce, mm, mm, żeby tutaj nie dobrze pójść, okej, dobra, mamy to tutaj, o i tutaj. Bolo! Bolo, wstawaj! Bolo! Bolo! Przyszedłem, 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 przyszedłem do ciebie, siema!
Co ty robisz tu? Ej, ty, ty, zdrajco, co ty robisz tu?
Elo! Przyszedłem do ciebie. Czemu zdrajco? Czemu mnie nazywasz zdrajcą od razu?
No, bo mnie nie chciałeś wypuścić i nie pozwoliłeś mi wyjść.
Co niby? No bo nie mogę cię wypuścić, bo wtedy będzie na mnie, ja cię mam dzisiaj pilnować. Ja w ogóle powinienem być po drugiej stronie.
A on dalej jest w domu, czy nie?
Nie, on jest w innym miejscu. O, ja powinienem być tu, o.
Dobra, yy, słuchaj mnie.
No, ja powinienem...
No.
<laughs> No nie obrażaj się, no ja cię muszę pilnować, no przestań. Bo wtedy będzie problem, że, że ja ciebie ten, e, że ja, że ja, że ja po prostu ciebie e, uwolniłem. Słuchaj.
No, słuchaj mnie.
Co?
Ja, ja się nie wypuszczałem, bo ja i tak nie wyjdę z tych drzwi na kod. Bo się nie da. Ogólnie wszystko jest zabite obsydianem, nie da się stąd wyjść, więc ja nie wiem, co mam zrobić.
No, no tak. Nie, spokojnie, w sensie, słuchaj, no gdybyś miał taką zbroję jak ja, to mógłbyś wyjść, ale nie martw się.
No właśnie.
Słuchaj, i tak cię uwolnimy. Ja będę kombinował coś, żeby cię uwolnić, w razie czego jakoś...
No. Ciekawe jak, ciekawe jak.
Nie wiem jeszcze, no nie mam na to jeszcze pomysłu, ale na pewno coś wymyślimy ciekawego, żeby dało się ciebie uwolnić, tylko no najlepszą okazją będzie właśnie wtedy, kiedy Jason będzie budował nową celę i będzie cię tam przenosił. <clears throat> Ja już sobie mam gardle.
Mhm.
Wtedy będzie dosłownie najlepsza okazja, no bo teraz, no nie ma sensu, jeżeli ja bym cię teraz uwolnił, albo ty byś dziwnym przypadkiem nagle wyszedł, no to to będzie logiczne, że ja cię uwolniłem, bo Jason dzisiaj zlecił mi to, żebym ciebie dzisiaj pilnował, rozumiesz?
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc no nie mogę cię wypuścić, no.
Mhm. Więc słyszycie, dlaczego on mnie nie chce wypuścić? Bo po prostu jest zdrajcą i współpracuje z Jasonem.
Nie jestem zdrajcą i nie współpracuję, tylko staram się zrobić dobrze dla wszystkich, a dobre nie jest...
Po co tu w ogóle przyszedłeś?
Przyszedłem tutaj po to, bo chcę się dowiedzieć, za co on ciebie w ogóle zamknął, bo ja tego nie wiem, ja tego nie rozumiem. Co zrobiłeś, że on postanowił cię zamknąć?
Mhm, mhm. On... No bo ja ten, bo ja spylałem troszkę. Po prostu.
No i, no właśnie, i o to szperanie mi chodzi. Czego dowiedziałeś się szperając?
Spylałem w informacjach na temat y, Yetiego, ponieważ w jaskini obok Yetiego, czyli było po prostu jakieś martwe ciała, coś tam było nie tak. No i ja się dowiedziałem, że prawdopodobnie Yeti uciekał przed Jasonem.
Okej, czyli podejrzewasz, że Jason, morderca, zabił Yetiego?
Tak jest, właśnie tak. Że zabił go Znaczy, albo nie zabił jeszcze, nie wiem, czy on żyje, czy nie, ale wiem, że po prostu uciekał przed Jasonem i był przerażony.
Okej, okej, a dobra, a tutaj na to żadnych dowodów nie mamy, tak? Tutaj nie jest...
No jest, no, pokazywałem ci na moim odcinku yy, przejście.
Chodźmy tutaj, no.
No właśnie.
Pokaż to jeszcze raz, bo tutaj to wszystko trzeba jeszcze przeanalizować.
Ogólnie tu nic nie ma, tu nie ma co tego nawet szukać, bo ja tu szukałem wszystko.
A tam?
A tam jest napis, zobacz sobie.
Jaki napis?
No zobacz sobie na końcu.
Za grubo?
No za grubo. I to chyba chodzi o to, że osoba, która tu mieszkała, zaraz ci powiem kto, chciała, nie, chciała to przekopać, ale się nie da, bo patrz, wszędzie jest obsydian.
Nie zmieściła się w drzwiach.
Jak chcesz zobaczyć, patrz, tu jest obsydian, przebijający. Tam dalej też jest obsydian, wszędzie, tu u góry, tu, na bokach. Ja się próbowałem przekopać, to patrz, wszędzie, patrz.
Okej. Czyli on wszędzie dosłownie dał obsydian.
Wszędzie jest obsydian i stąd nie wyjdziesz. I się nie da. No i pierwsza sprawa, to jest to.
Co? No dobra, to jest mocne, ale to niekoniecznie może znaczyć Yeti.
No to może znaczyć Didi, yy, Bibi i inne youtubery.
<laughs> No tak, ale no niekoniecznie to musi znaczyć Yeti. Jeszcze to, no właśnie, no. Nie jest niby ten lód, ale pamiętaj, że morderca to nie jest głupia osoba i on na pewno będzie nas podpuszczać w jakiś właśnie taki sposób. Może on chce odwrócić uwagę.
No ale to czemu tu jest śnieg? Czemu tu jest śnieg i lód?
Bo chce odwrócić uwagę, a co ty byś sobie nie mógł zbudować grobu, nie wiem, swojego?
Chodź mi to. Ale ja się tu przypadkiem znalazłem, człowieku. Przypadkiem.
A może on chciał, żeby się tu znalazł. Co ty myślisz, że on by cię puścił i by ci dał takie drzwi?
Czyli co, myślisz, że on mi dał fejkowe informacje? Żeby... Kurczę, co jak burak, no w sumie... Ej, to jest mądre.
No, no przecież chyba by ci specjalnie tych drzwi tam nie zostawił. Coś musi być na rzeczy.
Ogólnie tak.
Trzeba myśleć, chłopie, trzeba myśleć!
Tu jest przejście.
Pięciogwia- jak pięciogwiazdkowy hotel.
Trzeba. Tu jest przejście, no pokazywałem ci gdzie. Nie wiem, czy chcesz to zobaczyć jeszcze raz.
Eee, no to jest do wyjścia, tędy właśnie przyszedłem dzisiaj.
A, bo ty przyszłeś tu. A no faktycznie zapomniałem.
Tak, tędy, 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 no bo inaczej bym nie, nie, był, nie dał rady.
Zapomniałem.
Czekaj, tutaj jeszcze coś było?
No tam.
A nie, tutaj był ten grób, okej. Dobra. Eee, a dalej jeszcze ty, jeszcze mi coś pokazywałeś, czekaj, to było...
No jest spokój, ale to nic nie ma. To, to już nic nie ma. Ogólnie to to jest podobno pokój Szczypsona. Ale nie wiem.
Ale czemu, ale czemu mówisz, że to jest pokój Szczypsona?
No bo to jest pokój, to Szczypson też miał tak yy, urządzone zawsze. No i mapy wszystkie i tu pisała książka była.
Co miał niby Szczypson u, ułożone, jak tutaj nic nie ma ułożone, to jak Tost miał?
Słuchaj mnie, była książka. Ja już ją, wypadła mi do kanałów, bo już jej nie mam. Ale w tej książce było napisane, że
Pozbyłeś się kluczowych dowodów?
niestety, są na moim filmie. I w tej książce było napisane dokładnie, że ten człowiek żył tutaj ileś dni, miał swoją fabrykę węgla, która znajduje się tam e, i potrzebował on drewna i nie miał tego drewna, bo nie miał jak wyjść.
Cia, no.
I, i, i napisał mi, że się boi i napisał je, ale po co ty to kopiesz?
Czekaj, bo ty... Jest... Ciemno jest, bo chcę węgiel zdobyć. Czekaj, żeby zrobić...
Ale ty nie rozumiesz, że to się i tak zrobi jakaś, bo to jest fabryka. Czemu tam się świeci?
I co to jest?
Co tam jest?
Ty tutaj byłeś?
Ej, co to jest? Nie widziałem tego!
Ty...
Nie.
Jaki mały pokój, ty!
Ej, jaki kol... Co to jest? Skrzynia.
Czekaj, to jest tylko książka z napisem uciekam?
Nie, jeszcze węgiel jakiś był, węgiel był, ale...
Uciekam?
Węgiel.
Gdyby ktoś mnie tu kiedyś znalazł, nie ufajcie nikomu w tych obrębach, to niebezpieczni ludzie. Trzy kropki. Patrz, ale na napisał ludzie!
Ludzie. Mm, czekaj, ludzie. Ale co z tego? Specjalne krzesło.
No czyli Jason możliwe, że z nim współpracował, jeżeli to jest w ogóle o nim.
Czekaj, co by to...
Czekaj, jest tu coś...
To musiał być szczypson.
Dobra, ty podejrzewasz, że to jest tost. Czy jest tu w ogóle coś tostowego? No jest jakiś kubeł na wodę? No to nie jest w ogóle tostowe.
To musiał być szczypson.
Jakiś śmietnik w ogóle nie, krzesło w ogóle nie.
Widzowie, to był szczypson.
No to nie był on, no czemu to miał być niby on, bez przesady? Gdyby kto... Nie wiem, ja w to nie wierzę, widzę, w sensie wy możecie napisać w komentarzu, ale ja nie wierzę, że...
Mm. To jest za grube. To jest za grube.
Co jest? No jak jest za grube? No nie ma szans, no to nie jest na pewno tosta, no.
Fabryka jest węgla, dobra. I on pisał jeszcze, bo on jeszcze pisał, że on nie, on pisał jeszcze, że on ucieka przed kimś i ten ktoś jest straszny i, i nie wie, czy przeżyje. Tak pisał, tak pisał.
No ale to, patrz, to jest napisane tysiąc czterysta ósmy dzień. Tost odszedł z Palionowa trzysta dni temu, to jest niemożliwe, żeby on tutaj siedział tysiąc dni. Rozumiesz, to się przeczy.
Mm.
Mi się wydaje, że nas Jason testuje. Że on to robi specjalnie, żeby nas podpuścić. Nie wiem.
No albo to był Yeti.
Albo Yeti, no Yeti już mi bardziej jest bliski do tego niż, niż morderca, ale też mi coś nie tutaj pasuje.
Co to mógł być? Ja nie wiem. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś fake, nie, że...
Dobra. Ty musisz wracać tutaj, bo ja będę miał problemy, jak nie wrócisz, jasne? Okej?
Chłopie, ja stąd spadam rano. Mnie tu już nie będzie.
No jak spadasz? No nie no, pomyślimy, pomyślimy coś, żeby cię uwolnić, ale no teraz szczerze będzie jedyna okazja, żeby cię uwolnić, jak właśnie on będzie robić nową celę.
Nie. Tak.
To jest jedyna okazja, żeby ciebie uwolnić, szczerze.
Dobra. Ale rano.
No rano, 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 rano. Rano to trzeba, widzowie, zrobić. Widzowie, a wy subskrybujcie koniecznie kanał i napiszcie w komentarzu, czy myślicie, że tamte ślady to były ślady naprawdę Yetiego i Szczypsona.